Cześć, tu Michu, kanał Fast Family. Słuchajcie, zauważyłem ostatnio na kanwie takiej YouTube'owej dramy, że ktoś tam kupił jakiś samochód, który okazał się ulepem i tak dalej, że w ciągu dalszym dużo osób w tym kraju, pomimo 30 lat jakby rozwoju polskiego rynku handlu samochodami, dalej wiele z Was nie wie, jak kupować samochody i jak ustrzec się od kupowania ulepów, od kupienia auta, którym było wspawane 3 przystanki i tak dalej. W dzisiejszym odcinku chciałbym około 10 porad, takich, które pomogą Wam, nawet laikom, jakby ustrzec się przed tym, ochronić, żeby nie kupić byle czego. Zaczynamy. Aby móc Wam trochę to pokazać, jak my do tego podchodzimy, wzięliśmy dzisiaj ze sobą zwykłe auto, czyli statystyczne kombi w 2.0 dieslu. To jest taki klasyk kupowanych samochodów i to jest auto, przy którym najczęściej zdarzają się tego typu rzeczy. Najczęściej takie auta trafiają się owijane wokół drzewa, więc pokażemy Wam, jak my do tego podchodzimy. Rzecz numer 1. Temat ceny, bo gdyby wybieracie się, zacznijmy w ogóle od procesu wyboru samochodu, po którego prawdopodobnie pojedziecie go oglądać, bo chcecie go sobie kupić. Pierwszy temat to jest po prostu cena samochodu, a to kto go sprzedaje, tak? Jeżeli sprzedaje go osoba prywatna, a jego cena jest na przykład okazyjna, może to z czegoś wynikać, ta osoba najczęściej powie, z czego to wynika. Jeśli natomiast będzie to cena okazyjna, naprawdę poniżej rynku, a samochód będzie wyglądał dobrze i sprzedawcą będzie handlarz samochodami, to to już powinno Wam zaświecić pierwszą czerwoną lampkę i zastanowić się, dlaczego. Osoba, która handluje samochodami, chce po prostu na tym zarobić, więc standardowo sprzedaje samochód po cenie rynkowej. Jeżeli więc samochód jest wystawiony poniżej ceny rynkowej, sprawia wrażenie świetnego, ma dobre zdjęcia, jest ładny, wysprzątany, wyodkurzony i tak dalej, dlaczego osoba handlująca takimi samochodami miałaby tracić na takim samochodzie i nie zarobić tych dodatkowych kilku tysięcy złotych? Wtedy powinniście już się zastanowić. Więc pierwsza kwestia to weźcie pod uwagę to, ile samochód kosztuje i uważajcie na okazję, bo takie okazje, kiedy samochód wygląda super, a jest super tani, no sorry, nie w Polsce. Rzecz numer 2, czyli przebieg. Przebieg w Polsce jest czymś, nie wiem jak to wytłumaczyć, wręcz albo demonizowany, albo jest jakiś wychwalany. Wszyscy by chcieli mieć samochody, które mają jak najniższy przebieg, oczywiście poniżej 200 tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Weźcie pod uwagę jedną rzecz. Przebieg w wielu przypadkach jest fikcją. Czasami dużo ważniejsze jest to, jak utrzymany jest samochód i jak on wygląda, jak on jeździ, czy jest prosty, niż to, jaki ma przebieg. I ten samochód, który za mną stoi, jest tego naprawdę bardzo dobrym dowodem. Dla typowego auta do jazdy na co dzień, auta w dieslu, auta stworzonego do pokonywania kilometrów, przebieg rzędu 25 do 30 tysięcy kilometrów rocznie to jest standard. I teraz nie bójcie się zrobić podstawowej matematyki. Jeżeli samochód, który za mną stoi, jest z 2010 roku, mamy 2020, minęło 10 lat, no to statystycznie, jeśli ten samochód nie ma pomiędzy 250 a 300 tysięcy przebiegu, no to albo trafiliście jakiegoś po prostu jednorożca, co się zdarza raz na milion, albo to samo, albo to auto więcej stało na podnośniku niż jeździło tak naprawdę. Takie przypadki zdarzają się bardzo rzadko. W przypadku aut importowanych z zagranicy, przede wszystkim z Niemiec, gdzie te opłaty są bardzo wysokie za posiadanie diesla i za jeżdżenie nim, diesle są kupowane wtedy, kiedy jeździ się nimi bardzo dużo. Więc jakby przestrzegam Was przed tym, nie bójcie się dużych przebiegów, tak uważam ja osobiście, bo rekordowy przebieg mieliśmy chyba w naszym E39, to był świetny samochód w 3-litrowym dieslu w kombi, gdzie mieliśmy prawie pół miliona przebiegu, a samochód w środku był jak nowy, bo był od nowości garażowany, było świetnie od niego dbane, prawie do tego przebiegu miał olej syntetyczny. Nie jest problemem duży przebieg dla auta stworzonego do robienia dużych przebiegów, tak jak na przykład silniki w dieslu, które nie są jakoś mega wysilone, ale jeżeli mówimy o nowoczesnych autach, które mają małe silniczki, a dużo mocy z tych silników wykręcone, na przykład, nie wiem, w nowoczesnych wagach mamy silniki 1.2 turbo czy 1.4 turbo, w takich przypadkach warto się już zastanowić, ponieważ tak mocno wysilony silnik z turbiną, z małą pojemnością po 200 tysiącach przebiegu najczęściej będzie wymagał remontu albo wymiany, podczas gdy duży diesel, który stworzony jest do pokonywania tras, spokojnie można im dużo jeździć. Kolejna kwestia. Zanim jeszcze pojedziecie gdzieś napaleni, oczywiście jak dzik na żołędzie, żeby dany samochód kupić, jak będziecie oglądali te zdjęcia, weźcie pod uwagę jedną rzecz. Bardzo łatwo jest sfabrykować, bardzo łatwo jest jakby w cudzysłowie podrobić, przygotować zdjęcia w taki sposób, żeby wam się chciało po to auto przyjechać. Wystarczy dojechać kontrastem na maksa i już wszystko znika, już wielu rzeczy nie widać. Wystarczy zrobić prostą korektę w Photoshopie, można usunąć rysy, można usunąć bardzo wiele rzeczy, wgniecenia, tego typu rzeczy, więc nie sugerujcie się zdjęciami. Ja wiem, że auta kupuje się emocjami, ja też w życiu kupiłem bardzo wiele aut po prostu sercem i emocjami, patrząc po fotach, ale jeżeli jedziecie daleko, dla mnie daleko to jest więcej niż, nie wiem, 200-250 km od was, chcecie gdzieś jechać, oglądać jakiś samochód, poproście sprzedającego, żeby przysłał wam zdjęcia w wysokiej rozdzielczości, zdjęcia nieobrabiane, a jeżeli jest taka możliwość, niech podeśle wam filmik. Jest XXI wiek, każdy może wyciągnąć smartfon i smartfonem po prostu nakręcić powoli filmik dookoła auta w Full HD. Tego nie da się tak łatwo obrobić, to jest już wymaga ogromnych umiejętności, żeby na takim filmie coś ukryć. Dlatego poproście o filmik, niech wam przyśle, dla jemu to zajmie minutę, jeżeli jest szczery, a będziecie widzieli dokładnie, jak samochód wygląda i nie zmarnujecie przede wszystkim pieniędzy na przykład dnia na wyjazd na drugi koniec Polski, żeby oglądać dany samochód. Kolejny temat to już sam kontakt ze sprzedającym. Bardzo warto zwrócić uwagę na to, jak on wygląda, jak ten człowiek się do was zwraca, no bo często tak jest, że tak jak człowiek traktuje drugiego człowieka, tak też może i traktować auta, prawda? Jeżeli ten człowiek was w rozmowie telefonicznej olewa, to dlaczego miałby szanować swoje samochody dopiero, prawda? Czy samochody, którymi handluje. Dlatego zwróćcie na to uwagę, ale też uważajcie na ludzi przesadnie miłych, bo najczęściej ci też mogą mieć coś do ukrycia. Jednym z kluczowych pytań, które należy zadać, I na które odpowiedź dla mnie jest zawsze bardzo ważną odpowiedzią, jeżeli chodzi o decyzję, czy jechać po dane auto, czy nie, to jak długo posiadasz dany samochód i dlaczego go sprzedajesz. Po tym, jak człowiek odpowiada na to pytanie, bardzo szybko można wziąć bardzo wiele wniosków i zobaczyć, czy ktoś jest szczery, czy nie. Ja bardzo szybko widzę, co jest na rzeczy. Jeżeli ktoś posiadał auto kilka lat, zrobił nim kilkadziesiąt tysięcy kilometrów, to wtedy jest naprawdę szansa, że coś z tego będzie i że kupimy fajny samochód. Jeżeli ktoś na przykład sprzedaje samochód, taki zwykły samochód, prawda, rodzinne kombi, po kilku miesiącach posiadania, to jest już pierwszy sygnał, że coś może być z nim nie tak. Jeżeli ktoś na przykład natomiast sprzedaje auto sportowe zaraz po sezonie, to może być zupełnie normalne, bo często jest tak, że ludzie kupują auto, nie wiem, w marcu, w kwietniu na sezon, pojeżdżą sobie nimi, nie wiem, protestują, sprawdzą, stwierdzą, nie jedzie albo cokolwiek i sprzedają go na jesień, bo chcą inny samochód. Także pamiętajcie o tym. Powód sprzedaży może być różny, ważne, żeby cała historia trzymała się kupy, trzeba na to po prostu zwrócić uwagę. Przyjazd samochodu i oględziny takiego samochodu dla każdego laika, dla każdego z Was. Jeżeli możecie, umówcie się oczywiście za dnia i jeżeli możecie, poproście sprzedającego, żeby samochód był zimny, żeby nie był gorący. Dobrze jest sprawdzić, jak pracuje silnik na zimnym silniku, jak on się zagrzewa, czy wtedy kopci, jak kopci, czy co słychać w silniku, czy nie słychać jakichś niepokojących dźwięków. Dobrze jest się przejechać aż do momentu zagrzania silnika i sprawdzić, czy tak samo pracuje na ciepłym, na zimnym, czy nie ma jakichś większych problemów. To da Wam pełny obraz tego, czy z silnikiem wszystko jest w porządku, tak naprawdę na podstawowym takim poziomie, żeby wiedzieć, czy wszystko jest ok. Nawet osoba nie mająca żadnej wiedzy o mechanice jest w stanie określić, że samochód zarówno na zimno, jak i na ciepło jeździ tak samo dobrze. Druga rzecz, jeżeli przyjdzie Wam kupić samochód w nocy, w deszczu i tak dalej, pojedź na najbliższą stację benzynową albo na parking centrum handlowego, to jak my jesteśmy dzisiaj, bo dzisiaj leje i jest brzydko na dworze. Takie miejsce po pierwsze będzie miało równą nawierzchnię, a to jest bardzo istotne, żeby postawić auto w miejscu, gdzie jest idealnie płasko i będziecie mieli trochę światła, dzięki czemu zobaczycie co i jak. U kogoś gdzieś na ogrodzie, pod domem zawsze będzie tak, że z tym światłem będzie różnie. W takim miejscu mamy równe oświetlenie, jesteśmy w stanie z każdej strony ten samochód w sztucznym świetle sobie zobaczyć. Ja często zdarzało mi się, że robiłem to po prostu na stacji benzynowej. Dobra, podstawowe oględziny samochodu z zewnątrz. Postaw sobie samochód na równej, płaskiej nawierzchni, w równym oświetleniu. Spójrz na niego od przodu, od tyłu, od jednego boku, od drugiego, nie tylko z bliska, nie na zasadzie podchodzę, patrzę, o to jest takie śmakie, owakie, tu kopnę w oponę, tylko odejdź od niego kilka kroków i zobacz, czy samochód jest przede wszystkim prosty, tak? Zwróć uwagę, że to muszą być zachowane pewne symetrie w samochodzie, prawda? Podejdź od przodu do samochodu, zobacz, czy samochód równo stoi, czy nie jest przechylony na żadną stronę. Zobacz od tyłu, szukaj dokładnie tego samego. Zobacz z jednego boku, z drugiego boku i także zwracaj uwagę na to, czy są równe szpary między elementami, tak? Pomiędzy błotnikiem a drzwiami, drzwiami a drzwiami, drzwiami a drzwiami a tylną ćwiartką. Szczególnie to się tyczy przodu, pomiędzy maską a błotnikami, maską a lampami przednimi. To szybko powiem Wam, czy coś było przy tym robione. Owszem, auto mogło być profesjonalnie zrobione przez blacharzy i mieć wszystkie szpary wyrównane, ale no o to chodzi, jeżeli ktoś profesjonalnie zrobił samochód, jeżeli nawet miał jakąś kolizję, co nie jest problemem dla nikogo, ważne, żeby był dobrze zrobiony. Pamiętajcie też o jednej rzeczy.
Statystycznie, jeżeli samochód ma 200-250 tysięcy kilometrów przebiegu, szansa, że nie miał żadnej kolizji, żadnego zderzenia, szansa jest po prostu bardzo mała, prawda? Stłuczki się zdarzają, obcierki parkingowe, tego typu rzeczy. To nie jest problem, tak? Z auto mogło być bite, nie ma co się łudzić na jakiś super niebity samochód, chyba że zamierzacie, nie wiem, zainwestować 100-200 tysięcy złotych, to wtedy to kumam, tak? W 2-3-letnie auta. Jeżeli mówimy o aucie, które ma 10 lat i 200 tysięcy przebiegu, to jest normalne, że mogło mieć jakąś stłuczkę, mogło mieć coś wymienione. Ważne, żeby to było zrobione profesjonalnie i żeby nie było, wiecie, coś pogięte, ważne, żeby to auto było równe, żeby wyglądało na auto w jednym kawałku i po prostu dobrze zrobione, bo to auto ma być dla Was przede wszystkim bezpieczne. Bardzo istotną kwestią, która bardzo szybko też powie Wam o tym, w jakim stanie jest całe zawieszenie samochodu, co możecie sami zobaczyć, to spójrzcie sobie na samochód z jednego boku i z drugiego, nawet z trochę większej odległości i zwróćcie uwagę, jak koło mieści się w nadkolu. Chodzi mi o to, czy koło nie jest przesunięte do przodu bądź do tyłu samochodu, bądź stańcie sobie za samochodem i sprawdźcie, czy zarówno przednie, jak i tylnie koła są tak samo wysunięte w błotnikach. To może powiedzieć Wam o tym dużo, czy były jakieś naprawy blacharskie z tym samochodem, czy były jakieś duże naprawy w zawieszeniu, bo samochód, który zostawia tak zwane 4 ślady za sobą, czyli który ma przesuniętą jedną z osi i tak dalej, najczęściej jak stanie za takim samochodem, bez względu na to, jak buda jest zrobiona, możecie zauważyć takie zjawisko, że jedno koło na przykład w nadkolu będzie wystawać bardziej niż drugie, bądź zauważycie, że na przykład koło z przodu w przednim błotniku będzie miało dużo mniej miejsca od przedniego rantu w błotniku niż od tylnego. Zwracajcie uwagę, żeby te odległości były takie same. Zdarza się w niektórych samochodach, że na przykład na glebie to koło się przesuwa, bodajże w Volkswagenach tak jest, ale ważne, żeby to było z obu stron tak samo, bo jeżeli prawe przednie koło jest bardzo blisko przedniego zderzaka, a lewe przednie koło jest idealnie na środku, to znaczy, że tam coś się działo. Kolejnym tematem, po którym możecie też trochę wywnioskować, są szyby w samochodzie. Tak jak szyba przednia w aucie, który ma duży przebieg autostradowy, zdarza się, że po 200 tysiącach tą szybę się wymienia, bo po prostu dostanie jakimś kamieniem albo po prostu jest bardzo porysowana. My w życiu wielokrotnie wymienialiśmy przednie szyby w samochodzie, to może się zdarzyć. Dobrze by było, czy to przy przypadku szyby bocznej na przykład ktoś wymienił, jeżeli takie zdarzenia się zdarzają, że ktoś miał włam do samochodu, czy stłukła mu się od kamienia, coś w tym rodzaju, najczęściej robi się wtedy zdjęcie sobie telefonem, jeżeli jesteście właścicielem takiego auta. Zawsze możecie się zapytać osoby, która tłumaczy wam, dlaczego są nieoryginalne szyby, żeby po prostu pokazała wam zdjęcie z takiego zdarzenia, bo ciężko jest mi w to uwierzyć, że ktoś miał stłuczoną szybę i nie zrobił sobie fotki na wszelki wypadek. Kolejnym tematem są progi. Nie kosztuje was to wiele wziąć kawałek gazety, położyć go na ziemi, kucnąć i po prostu schylić się pod auto, zobaczyć, w jakiej kondycji są progi. I mówię nie tutaj od zewnątrz, tylko tam pod spodem, gdzie podnosimy auto właśnie za podnośnik do góry. W przypadku nowoczesnych aut tam nie powinno się nic dziać, nic nie powinno być pogięte i tak dalej, że tam jest pomiętolony, że tam jest rdza, możliwe, że to auto stało w krzakach, więc warto na to zwrócić uwagę. W przypadku starych aut normalne, że tam będzie rdza. Ważne, I warto na to zwrócić uwagę, czy to auto normalnie da się podnieść po prostu podnośnikiem, bo w przypadku np. Aut z lat 90. często zdarza się, że progi są tak zjedzone, że po wjechaniu podnośnikiem ten podnośnik wjeżdża do góry nam do samochodu. Podstawowa eksploatacja. Choć generalnie jest tak, że jak ktoś sprzedaje samochód, najczęściej od jakiegoś czasu już tego nie robi i nie spodziewajcie się, że ktoś zawsze sprzeda wam samochód ze świeżymi tarczami, klockami, oponami, ale powie wam to dużo o tym, kim był poprzedni właściciel tego samochodu i jak go traktował, tak? W jakim stanie są tarcze, czy są mega zjedzone, wiecie, do środka, czy są mega, jeżeli są mega ranty na tarczach i tarcze przejechały bardzo dużo kilometrów, to znaczy, że ktoś nie wymieniał tarcz, prawdopodobnie nie dbał, tak? Wymieniał same klocki, bo chciał po najniższej linii oporu to zrobić. Warto zwrócić uwagę też na opony, tak? Jeżeli opony są wrzucone, nawet jeżeli są nowe, jeżeli to są opony chińskie, najtańsze możliwe, też będzie to świadczyło o sprzedawcy tego samochodu, prawda? Także warto zwrócić uwagę, czy mamy 4 takie same opony, czy mamy mocno zjedzone tarcze. Tarcze mogą być do wymiany, eksploatacja się wymienia, nie łudźcie się, że nie będziecie mieli żadnych kosztów, ale zwracajcie uwagę na to, czy ktoś totalnie poleciał po taniości, czy ktoś starał się w miarę możliwości na przykład tą eksploatację ogarniać. Bardzo często, i to jest już bardzo modne, ludzie zabierają ze sobą mierniki lakieru. Różnie to z tym bywa, bo ludzie różnie się zachowują, po prostu przyjeżdżają komuś na plac, obdzwaniają wszystkie elementy, tu przychodzi do drzwi, pokazuje, o, tu są 300 czy coś lakierowane do dupy i negocjują cenę. Powiem wam w ten sposób, używanie miernika lakieru po pierwsze uważam, że jest sensowne dla aut od pewnego pułapu, dla aut za konkretne jakieś pieniądze. Mi się wydaje, że wyskakiwanie z miernikiem lakieru dla auta starszego niż 10 lat, z przebiegiem większym niż 300 tysięcy i które kosztuje, nie wiem, no mniej niż 3 dychy, no to to jest takie sobie, co nie? Ja raczej nie jeżdżę w takich sytuacjach z miernikiem, ale jak już chcemy auto za 4-5 dych, czy coś takiego, które jest dla nas bardzo ważne, żeby było bezpieczne i wiemy, że będzie na lata, no to wtedy warto pożyczyć, czy kupić sobie taki miernik lakieru, można to sprawdzić. Natomiast co jest istotne, warto sprawdzać elementy, których się nie wymienia, tak? Nie ma co sprawdzać miernikiem lakieru przedniego błotnika, czy poszycia drzwi, które bez problemu wymienicie, kupicie w zamienniku po prostu w hurtowni, prawda? Ale przede wszystkim miernikiem lakieru warto sprawdzić dach, bo to jest element no niewymienny, nie kupicie sobie tego tak po prostu. Przedni słupek, tylny słupek, tylnia ćwiartka. To są takie rzeczy, na których jeżeli znajdziecie dużą, grubszą albo brak odczytu lakieru, to znaczy, że auto mogło uczestniczyć w kolizji, to dość poważne. Jeżeli mamy szpachlę na dachu, należy raczej skreślić ten samochód. Kolejną rzeczą, którą nawet jeżeli nie macie wielkiej wiedzy, a która dużo Wam może powiedzieć o tym, czy auto czasem mocno nie dostało tyłu i nie miało wstawionego całego tyłka, jest otwarcie bagażnika i wyjęcie poszycia podłogi. Nie musicie tego robić samodzielnie, może za Was to zrobić sprzedawca. O, ja akurat teraz mam kupę rzeczy w bagażniku, ale to jest żaden problem tutaj na dole podnieść to poszycie, podnieść koło na samym dole i zajrzeć na podłogę. Możecie poprosić sprzedawcę samochodu, żeby pozwolił Wam zajrzeć tutaj pod te, żebyście wy mu nic nie poniszczyli, to niech on po prostu pościąga to, co może pościągać. Zobaczcie łączenia podłogi z łączeniami błotników.
Różnie one wyglądają, bo różni producenci różnie je robią, tak? Często widać takie przesmarowane, są to takie typowe uszczelnienia, taka guma jest na łączeniach elementów. Nie ma problemu, jeśli to tam się znajduje. Ważne, żeby po obu stronach to wyglądało tak samo, żeby na całym aucie, na wszystkich zgrzewach, gdzie one są, żeby one wyglądały podobnie, bo jeżeli na jednej stronie zobaczycie, że ta guma jest położona inaczej, że te spawy wyglądają inaczej, całe to łączenie, może to oznaczać, że ta strona, ta ćwiartka była wstawiana. Kolejną rzeczą jest takie podstawowe spojrzenie pod maskę, tak? Nie musicie być alfą i omegą, żeby jakieś podstawowe rzeczy stwierdzić. Pierwsza rzecz. Zwróćcie uwagę, czy wszystko jest, bez względu na to, czy jest czyste, czy jest brudne, ale czy jest równomiernie czyste, bądź równomiernie brudne. Jeżeli będziecie widzieć ewidentnie z jednej strony, że jest wymyte, czy coś tam, albo za bardziej zafajdolone, albo że jest jakoś specyficznie wyczyszczone, to może dać wam znać, że coś tutaj było robione. Mamy tutaj do czynienia akurat z nowszym autem, które ma wszystko zabudowane, wszystko w plastikach. Tyle o ile tą pokrywę, ona jest najczęściej na zaczepy, można ją łatwo wyrwać, zdjąć i zobaczyć, jak wygląda silnik. Każdy z was ma przy sobie telefon, każdy z was ma w telefonie latarkę. To nie jest wielki wysiłek włączyć tą latarkę, obejrzeć silnik z każdej strony, poszukać wycieków, poszukać czegoś, co nie trzyma się kupy. Nie będziecie w stanie stwierdzić Bóg wie czego, jeżeli nie jesteście mechanikami, nie znacie się na tym dobrze, no ale wycieki każdy z was jest w stanie zobaczyć. Szukajcie, wiadomo, że oleju nie jest problemem, jeżeli cieknie olej z pokrywy, z uszczelki pokrywy zaworów, bo to nie jest droga rzecz w wymianie, tak? Ale jeżeli zajrzycie tam w głąb i widzicie tam, gdzie jest rozrząd na przykład, gdzieś przy kole pasowym w głębi na paskach, widzicie, że one są zafajdolone olejem, to może być duży problem, uszczelniać na wale i tak dalej, coś z rozrządem nie tak, także warto zwrócić na to uwagę. Jeżeli coś z samej góry się gdzieś leje, gdzie jest łatwy dostęp, często takie naprawy nie będą drogie. Jeżeli widzicie dół, czy cały bok silnika, czy od spodu wszystko ufajdolone, różnie to może być, warto to po prostu obejrzeć, używając podstawowego narzędzia, jakim jest po prostu telefon, który macie zawsze ze sobą. Nie trzeba być alfą i omegą, żeby rozpoznać dwa podstawowe zapachy, które jeśli znajdą się pod maską w samochodzie, bądź czucie już we wnętrzu, oznacza to, że coś jest nie tak. Zapach płynu chłodniczego i zapach oleju, który na przykład kapie na wydech. Wystarczy podejść i to od razu będzie czuć, jeżeli gdzieś jest wyciek i jeżeli gdzieś olej na przykład się topi na wydechu, gdzieś cieknie, kapie. Zawsze można też a propos ciekania i kapania po prostu postać gdzieś po jeździe z kimś, pojeździć, trochę popałować samochód przez 5-10 minut, po czym zatrzymać się w takim centrum handlowym i odjechać z tego miejsca. Nie musicie mieć podnośnika, żeby zobaczyć, czy coś cieknie, prawda? Pamiętajcie, że może być zawsze kilka kropel wody, jeżeli w samochodzie jest klimatyzacja. Natomiast jeżeli chodzi o płyn chłodniczy, on tak charakterystycznie pachnie takim dusznym, takim jak w saunie, takim zapachem i słodkim do tego, tak? Olej to jak takie krakersy, jak takie smażone, nie wiem, jak popcorn na przykład robiony, to jest zapach oleju, który często kapie na kolektor wydechowy i na to też warto zwrócić uwagę.
Z takich konstrukcyjnych rzeczy, które możecie zobaczyć pod maską, po prostu obejrzyjcie kielichy, lewy, prawy kielich, obejrzyjcie pas przedni, wszystko to, do czego macie dostęp. To akurat moje auto jest podłe, bo wszystko jest zabudowane plastikiem, więc nie widać aż tak wiele, ale w większości aut, z którymi możecie mieć na przykład do czynienia z autami japońskimi i tak dalej, będziecie wszystko mieli na wierzchu. Warto obejrzeć te kielichy, warto obejrzeć, czy spawy, właśnie te łączenia między kielichami a grodzią, między kielichami a błotnikami, a fartuchami tak zwanymi, po prostu są identyczne. One nie muszą być idealne, bo różnie fabryka je wypuszcza w różnych samochodach, ale muszą być po prostu identyczne. Nawet jeśli coś jest jakoś mega zabudowane, jest dużo plastiku i tak dalej, coś, na co warto zwrócić uwagę, to czy wszystko jest na swoim miejscu, czyli takie podstawowe rzeczy, wiecie, zaślepki, koreczki, śrubeczki, czy wszystko jest tam, gdzie powinno być. Jeżeli będziecie widzieli, że gdzieś w którymś miejscu nie ma śrub, nie ma zaślepek, nie ma rzeczy, znaczy, że coś tam było robione i to też jest rzecz, którą każdy z was może łatwo stwierdzić, nawet nie znając się, bo będziecie widzieli, że ktoś nie wsadził z powrotem wkrętu czy plastikowego kołka od plastiku, bo po prostu mu, nie wiem, zgubił go, zniszczył i tak dalej, nie chciało mu się tego profesjonalnie składać. Kolejny temat, czyli wnętrze. Mega wyznacznik tego, jak ktoś dba o samochód, to właśnie jest wnętrze. Bardzo łatwo można zobaczyć, czy wnętrze było czyszczone specjalnie na wasz przyjazd, bo pod klienta, czy ktoś naprawdę ma utrzymany samochód w czystości. Najczęściej, po czym to widać? No, jeżeli samochód, do którego przyjeżdżacie, widać, że ma takie ślady, wiecie, po odkurzaczu. Ja często widzę takie rzeczy na aukcjach właśnie na Allegro czy na Otomoto. Widać, że jest świeżo wyodkurzany, jeszcze są ślady po odkurzaczu. To często znaczy to, że specjalnie na tę okazję był odkurzany, tak? Warto się czasami ustawić dosłownie z kimś w tygodniu, wpaść, zobaczyć jego samochód, jak wygląda na co dzień, a nie specjalnie na 3 dni wcześniej umówione spotkanie. Wtedy wiecie, czy samochód był czysty, prawda? Jakieś normalne zużycie, normalne, nie wiem, zużycie, czy normalny kurz, tego typu rzeczy, to jest wszystko super ok. Natomiast warto zwrócić uwagę na to, jak zużyte jest wszystko, co macie tutaj pod ręką. Przy danym przebiegu, przy, nie wiem, przy 250 tysiącach kilometrów czy 300, to jak ma nasz samochód, słuchajcie, do jazdy na co dzień, generalnie ma prawo być zużycie materiału. U nas, jeżeli ten samochód był bardzo zadbany, to praktycznie nie ma tutaj żadnych śladów, żadnych oznak zużycia materiału, nie wiem, czy na przyciskach, na drążku zmiany biegów, czy na kierownicy. To świadczy o tym, że osoby, które jeździły tym samochodem przed nami i tak samo jak i my, bardzo dbały o ten samochód. Ja widziałem w życiu już samochody, które miały dosłownie 4-5 lat, na przykład jakieś służbówki, i miały wszystkie przyciski, które są na przykład od szyb i tak dalej, drążek zmiany biegów, wszystko było już miało pościerane na przykład literki. Tak jest często wtedy, kiedy czymś jeździ się bardzo dużo, na przykład w służbówkach, które robią po 100 tysięcy kilometrów rocznie, i na to musicie bardzo zwracać uwagę. To w jakim stanie tutaj jest wszystko, to czy, nie wiem, nic się nie klei, nie ma tutaj jakiegoś żarcia w środku po prostu między fotelami, nie ma rys na ekranach i tak dalej. To wszystko świadczy o tym, jak ktoś traktował swój samochód. To czy jest podkurzane, posprzątane, Tak normalnie podkurzane, nie jakoś, wiecie, laboratoryjnie pod kątem sprzedaży samochodu, to dużo wam powie o sprzedawcy i o tym, co ten samochód oferuje. Natomiast, no mówię, trzeba mieć takie zawsze z tyłu głowy, trzeba wyczuć, jeżeli auto jest zbyt czyste, tak jakoś przesadnie. My mieliśmy raz w życiu taką sytuację, kiedy chcieliśmy kupić Mercedesa C-klasy z 2012 roku i właśnie zawodowy handlarz samochodów sprzedawał samochód w polifcie, który standardowo polifty chodziły za około 55-60 tysięcy, a ten samochód był za 45 i był tak idealny, że jak wsiadłem, tak się lekko przejechałem, stwierdziłem, kurde, no to jest niemożliwe, ten samochód jest idealny. I tak siadłem, przemyślałem i stwierdziłem, kurde, gościu żyje z handlu samochodami. Nie ma szans, żeby tak idealny samochód bez żadnej wtopy sprzedawał po prostu za takie pieniądze. I odpuściliśmy ten samochód, bo prawdopodobnie na nim wtopa na automatycznej skrzyni w Mercedesie, czy na komputerze, czy czymś tam w tego rodzaju kosztowałaby wiele tysięcy złotych i daliśmy sobie siana. Na co warto też zwrócić uwagę, to na ile są wysiedziane fotele. Czasami jest tak, że fotele są wysiedziane, jeżeli jeździł nimi ktoś, przepraszam za wyrażenie, bardzo gruby czy bardzo ciężki. Po prostu jak się nie mieści w fotelu, to bardzo szybko jest w stanie wysiedzieć, ale generalnie stan wysiedzenia tych wszystkich gąbek będzie mówił dużo o tym, jak dużo, ile osób tym autem jeździło i na ile ono jest zadbane. Warto zwrócić uwagę na taką korelację pomiędzy właśnie zużyciem wnętrza, wysiedzeniem foteli, czy na przykład wytarciem kierownicy, a przebiegiem, tak? Nie jest to normalne, że samochód do 100 tysięcy kilometrów ma już wysiedziane fotele, jeżeli normalnej wielkości osoba go użytkuje, prawda? No ja rozumiem, jeżeli 150-kilowy facet sprzedaje wam samochód, no to mogło się zdarzyć, że fotel kierowcy będzie wysiedziany, tak? Ale normalnie, jeżeli samochód ma niski przebieg i jeżeli ten samochód jest w miarę młody, kilkuletni, nie powinno być widzieć oznak, nie powinno być widać żadnych oznak wysiedzenia tutaj na fotelach i na to musicie zwracać uwagę. Warto zwrócić uwagę też na to, czy wszystko po prostu się normalnie otwiera i zamyka, tak? Jeżeli nic tutaj nie było na przykład rozkręcane, nie była demontowana cała deska, to wszystko będzie się momentalnie otwierać z należytym jakimś tam oporem i tak dalej. Zwróćcie uwagę często tutaj na słupki z przodu, czy materiał przy tych słupkach jest dobrze powsadzany ładnie, prawda? Czy nic tu nigdzie nie wystaje, czy nie brakuje nigdzie zaślepek na jakieś śrubki, tego typu rzeczy, szczególnie w okolicach deski rozdzielczej, bo to powie wam dużo o tym, czy ktoś się rozkręcał, czy nie. Powiem wam tak, kupowanie samochodów to nie jest łatwa rzecz. W samochodzie, który jest tak skomplikowanym urządzeniem, w którym jest tak wiele różnych układów, bardzo łatwo jest ukryć różne rzeczy i nie pokazać ich kupującemu. Dlatego no, nie ma co się łudzić, że kupimy samochód idealny, zawsze warto się nastawić, że może coś się wydarzyć. W dzisiejszym odcinku przede wszystkim chcieliśmy wam opisać takie podstawy, które uchronią was przed kupieniem kompletnego ulepa, bo jak widać do dzisiaj każdemu jeszcze to się zdarza i nie każdy, nawet doświadczony człowiek potrafi takie auto zdrowe kupić. Dlatego zachowajcie po prostu zdrowy rozsądek, weźcie pod uwagę, że sprzedający też jest człowiekiem, ale zarazem zwróćcie uwagę przede wszystkim na auto jako na całość, na konstrukcję, zwróćcie uwagę na te najważniejsze elementy, o których dzisiaj mówiłem, a powinniście nie kupować, powinno was to w jakiś sposób ochronić przed kupnem po prostu byle czego, czy jakiejś poważnej, poważnej miny. Dzięki za dzisiaj. Jeżeli macie jakieś inne podpowiedzi dla ludzi, którzy będą to oglądać, to wrzućcie je w komentarzu, chętnie też je poczytam. Można by o tym bardzo dużo gadać, ja mógłbym o tym dwugodzinny materiał zrobić, na co ja zwracam uwagę. Dzisiaj mówiliśmy takie najważniejsze rzeczy. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, komentarz od siebie i żeby zostać z nami na dłużej, musicie subskrybować kanał i mieć kliknięty ten dzwoneczek, bo bez tego dzwoneczka nie będziecie wiedzieli o nowych filmach. Dlatego klikajcie go. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, hej! A diesle chodzą tak.